Oscyp Snowboard Contest to impreza, która została zapoczątkowana trzynaście lat temu. Ma na celu zebranie w jednym miejscu najlepszych zawodników obecnie jeżdżących w Polsce, żeby mogli w luźnej atmosferze porywalizować i wygrać fajne nagrody. Od samego początku widzieliśmy mega potencjał w Kotelnicy jako najlepiej rozwijającym się ośrodku. Od samego początku mamy bardzo duże wsparcie i świetnie tutaj organizować imprezy.
Zawsze sędziowie na tej imprezie patrzą na tak zwaną ogólną impresję, czyli płynność zawodnika, triki, które wykonywał, poziom tych trików, różnorodność. I to wyróżnia właśnie zawodników wszechstronnych, którzy jeśli połączą to wszystko w jednym, mają największe szanse na wygraną.
Dużo młodych twarzy, pomieszanych oczywiście jeszcze z moimi uczniami, z Ligockimi, którzy byli parę razy na olimpiadzie.
Fakt jest taki, że chyba rzeczywiście jestem najstarszy z całego tutaj towarzystwa, ale ta edycja jest rzeczywiście taka przełomowa, że już ta stara gwardia gdzieś trochę już przyjeżdża pojeździć i, i mieć dobry czas, niekoniecznie walczyć o podium, a młodzi e, atakują.
Ważne, żeby dla nich takie imprezy były. Raz, że widzą, gdzie mogą być za parę lat, bo widzą starszych kolegów, widzą, że można przyjechać, zdobyć tu nagrody, pokazać się i zrobić jakiś krok w swojej karierze, bo tak naprawdę no, wszyscy jeździmy dla zajawy, ale też gdzieś tam z tyłu jakiś profesjonalizm gdzieś tam każdemu świta.
Bardzo miło zawsze zobaczyć mnóstwo znajomych, pojeździć z nimi. Tak naprawdę to się też liczy w tym wszystkim, a nie, że, żeby zrobić wynik. To jest taka sprawa trochę drugorzędna. Ważne jest, żeby się dobrze bawić i myślę, że wszystkim to się dzisiaj udało.